Historia na wakacjach.
Gdybyście to Państwo mogli zobaczyć, to teraz wyłaniamy się z moim gościem, panią Sabiną Ciuraszkiewicz, dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury, za manekinów. Mój manekin zielony, pani Sabiny różowy, pokazujący stroje śląskie, stroje raciborskie, stroje ludowe. Zamek w Tworkowie żyje wystawami, żyje wydarzeniami. Jedna z tych wystaw to właśnie owe stroje, które Państwo możecie zobaczyć na naszej stronie YouTube'owej. Stroje śląskie to coś bardzo naturalnego jeszcze w waszej gminie, bo są takie miejsca na terenie naszego regionu, Pani Sabino, gdzie z okazji różnych świąt, na przykład Bożego Ciała, panie się pięknie ubierają w stroje śląskie. A tutaj jak wygląda?
Nasz region jest bardzo ciekawym regionem. Te stroje, one żyją, natomiast lepiej żyją na wystawach niż w życiu codziennym. Myślę, mam taką nadzieję i założeniem właśnie między innymi tej wystawy, ale też konferencji jest takie, żeby powrócić do, przywrócić należyte miejsce właśnie tym strojom, aby nasi mieszkańcy zobaczyli, jakie one są przepiękne, jakie są bogate, dlaczego mają takie wspaniałe tkaniny i skąd to wszystko się wzięło i na powrót chciały zakładać właśnie nasze stroje raciborskie charakterystyczne dla gminy Krzyżanowice.
A czym się charakteryzuje ten strój z tej gminy właśnie?
To przede wszystkim jubka, to jest ta jakla czy żakiet na dzisiejsze czasy można byłoby powiedzieć, który jest ozdobiony aplikacjami.
Mhm.
Tutaj w tym różowym stroju mamy ręcznie malowane kwiaty. W zielonym stroju to jest aplikacja, która była fabrycznie przygotowywana. Mamy też mazelunkę, czyli to jest spódnica. Spódnica, która była albo plisowana, albo była pięknie upinana. Ona była na karczku i do tego obowiązkowy fartuch. Fartuch mógł być malowany. Najczęściej jednak w bogatych miejscach to był fartuch, który był jedwabny, a ten to jest fartuch brokatowy, który jest charakterystyczny dla lat trzydziestych minionego wieku oczywiście.
I teraz jest tak, że na razie żadnej mieszkanki nie uświadczymy przy okazji żadnej uroczystości w takim stroju, ale ja rozumiem, że Państwa charakter edukacyjny tej wystawy pomoże tę tradycję przywrócić.
Na szczęście niektóre z kół gospodyń wiejskich już mają uszyte nowe stroje, które są wzorowane na tych właśnie dawnych, starych strojach ludowych.
Myślę, że po tym projekcie coraz więcej pań coraz chętniej będzie zakładało te stroje na dożynki, na Boże Ciało na przykład, na inne uroczystości, na zabawy wiejskie, takie bardziej folkowe.
Ja się tak rozglądam tutaj wokół, bo tych strojów jest tutaj mnóstwo. Jest w czym wybierać, przebierać. Może tak jak w niektórych regionach też to widzę, nawet naszego województwa pojawiają się krawcowe, które elementy przynajmniej jakiegoś stroju regionalnego wszywają w tę nowoczesność. Więc być może i tutaj się ktoś pojawi, kto pięknie będzie potrafił wykorzystać te motywy, które tutaj widzimy, po to, żeby stworzyć coś bardziej nowoczesnego. Może tak.
Może tak. Mamy już krawcowe, które zaczęły się wzorować na tych właśnie strojach.
Mhm. Próbują.
Już szyją stroje wzorowane właśnie na, na tym, co tutaj się dzieje, co możemy oglądać. One są wręcz takim odzwierciedleniem, one są replikami stroju. Mam nadzieję, że właśnie pójdziemy w tym kierunku i że z przyjemnością będziemy zakładały te stroje na wszelkiego rodzaju uroczystości.
Tymczasem zapraszamy do wozowni na zamku w Tworkowie. Tutaj właśnie wystawa tych strojów jest i nie tylko strojów. Przy okazji będzie można się zachwycić pięknymi obrazami, nawet taką małą panoramą, bym powiedziała.
Zgadza się. Mamy wspaniałych mieszkańców. Jednym z nich jest Bernard Adamczyk, artysta plastyk, który od wielu lat maluje, maluje w oleju. Jest to niezwykle aktywny artysta, który naprawdę bardzo dużo maluje. Kocha gminę Krzyżanowice, kocha plenery, kocha wszystkie kościółki, kocha stare budownictwo. To wszystko można zobaczyć na naszej wystawie. To są piękne miejsca, czasami już, tak jak w przypadku tych starych domów, starych chałup, gdzieś tam zachowane dla potomnych, a już wyburzone. Ta panorama to jest bitwa pod Austerlitz z tysiąc siedemset któregoś roku, przepraszam, ale niestety nie pamiętam dokładnie daty. Natomiast to jest taka charakterystyczna bitwa. Nam się udało połączyć właśnie stare stroje, nasze mazelonki, z plenerami, które są prezentowane na obrazach Bernarda Adamczyka.
Bo gmina Krzyżanowice bardzo stara się o to, żeby tradycja była kultywowana, żeby regionalizm nie zniknął, czyli wszystko to, co cechuje ten region, żeby przetrwało dla potomnych.
Zgadza się. Gmina Krzyżanowice od wielu lat bardzo dba o swoje dziedzictwo kulturowe. Bardzo dużo środków i energii jest nakładanych na to, aby gmina Krzyżanowice pod względem kulturalnym, kulturowym się bardzo, bardzo rozwijała. Do tradycji przeszły już koncerty poświęcone Ludwikowi van Beethovenowi i Franciszkowi Lisztowi pod zamkiem w Krzyżanowicach. To jest Koncert, który jest realizowany każdego roku. Mamy festiwal Orkiestr Dętych, którego tegoroczna edycja już była dziesiątą edycją. Mamy kiermasze i wielkanocny, i bożonarodzeniowy. To są pierwsze kiermasze organizowane, myślę, że na całym Śląsku.
Mhm.
Mają już potężną, dwudziesto, prawie trzydziestoletnią tradycję. Mamy takie spotkania jak spotkania folklorystyczne poświęcone szkubaniu pierza. Czemuś, co zawsze było na tych terenach obecne. Mamy też kiszenie kapusty. Tutaj spotykamy się z paniami z kół gospodyń wiejskich. Mamy dożynki. Przed nami kolejna edycja. Organizujemy wiele, wiele różnorodnych działań kulturalnych, które mają za zadanie pokazać bogactwo tej ziemi, bogactwo kulturowe tej ziemi, ale też i chęć działania, potrzebę działania mieszkańców, bo przecież bez mieszkańców ja jako dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury nie byłabym w stanie niczego przeprowadzić. To jest oczywiste.
No a proszę powiedzieć, młodzież, czy młodzi ludzie mają ochotę do tego, by w jakichś tych działaniach też uczestniczyć, nie wiem, w jakimś zespole śpiewaczym, czy, no właśnie, czy będzie komu przejąć pałeczkę?
Tak, oczywiście. Mamy dwa fantastyczne zespoły. Jeden zespół to zespół taneczny Uśmiech, który w naszej gminie pracuje już od trzydziestu ośmiu lat. Są to mażoretki w wieku od czterech do niemal trzydziestu lat. Jest też grupa osób dorosłych. Dziewczyny pięknie tańczą, prezentują się na wszelkiego rodzaju festiwalach, prezentują się na mistrzostwach. Ostatnio takie największe to te w Chorwacji, to były Mistrzostwa Europy mażoretek. Teraz jadą również na Mistrzostwa Europy do Ostrawy, już wkrótce. Mamy też zespół folklorystyczny Tworkaue Eiche. Jest to, ponieważ ta niemiecka nazwa wiąże się z tym, że na naszym terenie działa również koło, które zajmuje się mniejszością narodową. Jest to, tutaj kiedyś byli Niemcy, więc staramy się pielęgnować wszystkie aspekty naszej kultury.
No i oby ona przetrwała, bo naprawdę warto jest tego, by ją pokazywać i by ją kultywować. Ja bardzo serdecznie dziękuję mojemu gościowi za tę rozmowę. To nie ostatnie nasze spotkanie. Za chwilę jeszcze wójt gminy raz będzie zapraszał do Krzyżanowic, a pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pani
Sabina Ciuraszkiewicz.
Sabina Ciuraszkiewicz była z nami. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję ślicznie.